Witajcie, kochane moje duszyczki. Przepraszam za ten okres takiej nieobecności. Mam nadzieję, że nikt się tutaj na mnie dzisiaj nie gniewa. Dzisiaj tak skromnie przy jednej świeczuszce sobie z Wami porozmawiam. Tak naprawdę tak dużo bym chciała Wam powiedzieć, a tak mamy mało czasu, bo nie chcę Was zagadywać godzinami, godzinnymi filmikami, więc postaram się to po prostu rozłożyć na takie dwie tury. Nie wiem sama też do końca, od czego zacząć, więc będę mówiła bardzo chaotycznie, ale mam nadzieję, że zrozumiale. Przede wszystkim chcę przeprosić wszystkie osoby za brak mojego czasu, za późne odpisywanie na WhatsAppie, na późne odpisywanie na maili, ale naprawdę przysięgam Wam z ręką na sercu, kochani, ja naprawdę cierpię na brak czasu. Nie dlatego, że siedzę w siłowni czy siedzę w siłowni, czy gdzieś tam, prawda, odpoczywam, relaksuję się, tylko naprawdę walczę ze swoimi duszyczkami o to ich szczęście i naprawdę nie ogarniam <clears throat> naprawdę wszystkiego między, prawda, gotowaniem zupą, a gdzieś tam mopowaniem podłogi, rozmawiam przez telefon, później gdzieś tam, prawda, odpisuję na maile, odpisuję na WhatsAppie, na wiadomości, więc tak naprawdę nie gniewajcie się na mnie, to nie jest naprawdę, kochani, lekceważenie Was, czy że mam w nosie, bo wiem, że rytuał nie wyjdzie, więc dlatego się odwracam tyłkiem i nie chcę <clears throat> ponosić konsekwencji, jest to nieprawdą. Naprawdę to jest po prostu brak czasu, bo chciałabym pomóc wszystkim, ale po prostu nie daję rady. Więc spokojnie, kochani, na każdą informację odpowiem, na każdy telefon oddzwonię, na wszystko, co jest, co się dzieje dookoła. Zobaczcie, kurna, włosy moje, jak wszystko siwa baba taka jestem, nawet nie mam czasu, kiedy włosy zafarbować. Ale tak jak mówię, już pomijając wygląd mój, nie mam po prostu autentycznie tego czasu. Poza tym jest tak, że teraz coś się dzieje złego. Teraz zaczynają powracać osoby, które jakby tutaj opluwały mnie bardzo silnie, opluwały mnie bardzo mocno. Nagle gdzieś tam, prawda, zaczęły wykonywać po 20, po 15 rytuałów u innych rytualistów. Nagle okazywało się, że coś tam nie wypaliło, coś tam nie wyszło, więc te osoby do mnie wracają. Oczywiście również uważam się w obowiązku, żeby od tych osób też się nie odwracać, tak? Bo cały czas się uczą na swoich błędach, cały czas gdzieś tam walczą o swoją miłość, walczą o swoich partnerów. Nasłuchałam się bardzo ciekawych, interesujących wiadomości i powiem Wam szczerze, że od tych osób właśnie, które tak jakby wracają do mnie, jak słyszę historię na temat wykonywania rytuałów, i tego, co się dzieje w środowisku rytualnym, czasem mam po prostu ochotę zablokować, zdjąć stronę Zielonej Wróżki, nie nagrać już ani więcej jednego filmu. Dlaczego? Dlatego, że to, co było kiedyś piękne, jest strasznie teraz zniszczone. Kiedyś rytuały miały swoją magię. Kiedyś, jak się mówiło o rytuałach, to było takie aż od środka człowieka, prawda, tam trząsło, że jest to coś pięknego, coś fajnego. Teraz ludzie to zniszczyli. Zresztą wszystko ludzie <laughs> niszczą. Najgorszy chyba potwór na ziemi to chyba jest człowiek. Ale teraz te rytuały są niszczone. Mówię, tam też tam pani Ania, która lubi chodzić po górach, wyzwała mnie od pseudo-rytualistki, bo rytuał cmentarny wykonuje się o 3 w nocy na cmentarzu. Ja po raz kolejny mówię, <clears throat> rytuał nie jest showem, nie jest cyrkiem i nie jest pokazówką. Rytuał jest ciężką pracą z energią, pracą z ludźmi i ustabilizowaniem całego tego kanału przekazu rytuału. To, czy ja będę, tak jak mówię, ubrana w pelerynie z kapturem, czy będę miała wielkie szpony, rękę wytatuowaną i robiła sobie zdjęcia, ja nie jestem w tym momencie przekonywująca. Dla mnie to jest show, dla mnie to jest popisuwa. Więc nie życzę sobie, żeby ktoś mi gdzieś usłyszał jakąś pierdółę i jakieś wielkie show ktoś robi z rytuału, żeby ktoś podważał moją tutaj jakby zdolność. Ja nie mówię, że jestem idealna, nie mówię, że jestem wspaniała, ale jestem szczera i jestem po prostu taka sama jak i wy, i jak i wszyscy, nie czuję się lepsza. I jeżeli chodzi o rytuał cmentarny, to jest totalną bzdurą, że trzeba go robić na cmentarzu o godzinie 3 rano. I wiecie co? Pomijając już to magię, każdy z nas umie logicznie myśleć. I zastanówmy się teraz logicznie, nie jako rytualista, nie jako magik, nie jako ktokolwiek, tylko jako człowiek. Po co chodzić na cmentarz i ruszać te dusze, wymawiać jakieś zaklęcia wymyślone, o Jezu, myślałam, że mi moje lusterko spadnie, mam rację, wymyślone jakieś słowa, po co? Wiadomo, że z cmentarza zawsze można kogoś sobie przyprowadzić. I jeżeli takie osoby wierzą dwudziestolatkowi czy dziewiętnastolatkowi, że rytuał wykonuje się na cmentarzu o 3 w nocy, to sobie wyobraźcie, czy rzeczywiście rytualista by miał czas i chęci przede wszystkim zapieprzać na cmentarz, rozkładać świece i co, stanąć przy jakimś grobie, obcym grobie?
Bo przy swoim rodzinnym grobie nie stanie, stanie przy obcym grobie i zacznie tam, prawda, swoje magię odstawiać. Takie rzeczy były fajne w szkole podstawowej, gdy chcieliśmy się troszeczkę pobać, troszeczkę się tej adrenaliny w sobie wzbudzić, to wtedy szło się na cmentarz i się na cmentarzu straszyło. I później wracało się do domu z wypiekami i jeszcze się tydzień o tym mówiło, jak to było na tym cmentarzu, kogoś widzieliśmy, kogoś słyszeliśmy, gdzieś tam ktoś tam przeszedł, tak? To jest bzdura totalna. Każdy rytualista wykonuje rytuał w miejscu tam, gdzie przede wszystkim ma ciszę, tam, gdzie przede wszystkim ma spokój, tam, gdzie przede wszystkim może podjąć się silnej, mocnej medytacji, a nie demonów. Słuchajcie, ale to jest moje zdanie. Więc to zdanie może nie mieć żadnej wartości, możecie w ogóle tym moim zdaniem się nie kierować. Ale tak naprawdę to jest tylko wasza indywidualna sprawa, kochani, z jaką energią chcecie pracować podczas swojego rytuału, żeby być szczęśliwym, żeby partner was kochał, żeby ta miłość była po prostu super, tak? <clears throat> Jeżeli ktoś nie wierzy w Boga, to też nie może wierzyć w diabły, tak? Bo to jedno drugiemu przeczy, no co, nie wierzę w Boga, wierzę w demony, no rzeczywiście są ci szataniści, prawda, którzy wierzą w szatana, nie wierzą w Boga, ale tak naprawdę wszystko się jednemu ima. Więc, kurczę, wiecie co, taki straszny bałagan się zrobił z tymi całymi rytuałami, rytualistami, że naprawdę ja zastanawiam się poważnie o tym, żeby po prostu się nie odciąć od tego, bo po prostu nie chcę być posądzana o rzeczy, których naprawdę nie robię. Sami, niektóre osoby po prostu same pogrążają się w swoim nieszczęściu tak naprawdę. Ja już, tak jak mówiłam kiedyś na filmach, straszenie karmą. Teraz to jest gorsze straszenie jest niż pistoletem, tak? Bo, czy nożem, bo słyszysz, o Boże, karma wróci, o Jezu Boże, co ja narobiłam, Boże, nie, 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 tylko nie to, tak, już zaraz jestem grzeczna, idę tam na schronisko, pójdę do szpitala, odwiedzę dzieci chore na nowotwory, żeby tylko karma nie wróciła. To jest gówno prawda, tak naprawdę. Na karmę pracujemy cały czas, każdego dnia, każda minuta naszego życia to jest budowanie karmy. I czy to byście musieli, kochani, cały czas spędzać w schroniskach dla zwierząt, pomagać bezdomnym, pomagać chorym na nowotwory i bla, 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 i bla, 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 i byście nie mieli czasu tak naprawdę na siebie. Więc to też nie jest prawdą, a ten, kto karmą straszy, to najbardziej od karmy dostaje, bo karma, słowo nie jest takie jak dzień dobry, do widzenia. Ta karma naprawdę, słowo karmiczne dużo znaczy. I nie można go tak <clears throat> chlastać na lewo i prawo słowem karma, bo to się sprzeciwstawi. Ale to już mniejsza o większość, bo to tak naprawdę Nie moja sprawa, <laughs> co kto robi ze słowem karma. Więc tak jak mówię, jest duże zamieszanie. Tak jak mówię, właśnie z tym rytuałem cmentarnym, że rytuał wykonuje się na cmentarzu o godzinie 3. Dobrze, jeżeli ktoś chce, to niech sobie wykonuje ten rytuał o 3 w nocy i róbcie te rytuały. Ja nigdy w życiu do siebie nikogo nie zmuszałam, nie prosiłam, nie błagam Was, żebyście robili u mnie rytuały. Róbcie sobie gdzie chcecie, możecie sobie robić u 10 rytualistów naraz. Możecie zaczynać codziennie po 6 rytuałów. Ja nagrywałam wcześniej filmiki, mówiłam, jakie to są konsekwencje tego i że nie wolno tak robić, że trzeba pracować subiektywnie, że trzeba pracować konkretnie, ale starajcie się pracować z jednym rytualistą. I ja nie mówię tu o sobie, broń Boże. Ja mówię o innych rytualistach, bo rytualistów jest bardzo dużo. Wybierzcie sobie takiego, któremu ufacie, którego szanujecie, który on was szanuje przede wszystkim. I wtedy ta współpraca musi przynieść dobre zakończenie. Tylko mówię, z jedną osobą, nie, że jeden rytuał tu nie wyszedł, dobra, drugi rytuał u tego, trzeci rytuał u tamtego, później, kurczę, ja dostaję screeny rozmów i tego wszystkiego, ja tego nie chcę wiedzieć, ja tego nie chcę czytać, bo to wy sobie sami, kochani, robicie pod górę. Myślicie, że jak będziecie wykonywać u 5 rytualistów rytuału, albo będziecie tak skakać, i tak skakać, i tak skakać, i tak skakać, to że się w końcu uda. Nie, wy powodujecie wielki burdel i plujecie wszechświatowi w twarz tak naprawdę i robicie sobie z niego żarty i wszechświat się cudownie wam za to odwdzięczy. Dlaczego straszę wszechświatem? To nie jest straszenie, to jest po prostu taka moja wiara i moje przekonanie, tak, na to, że wszechświat jest jeden, to wiemy, on ma niesamowitą siłę. Jeżeli będziemy sobie z niego robić jaja, to on sobie z nas zrobi żarty. A wszechświat lubi pracę, mozolną, ciężką pracę nad sobą, nad swoim otoczeniem, nad swoim umysłem. Tu się wszystko skupia, a nie na jednej rytualistce, drugiej rytualistce, trzeciej rytualistce, czwartemu rytualiście. Jezu, w międzyczasie stawiacie karty. Dalej robicie tak, kochani, jak chcecie. A ja naprawdę mam tak dużo osób, które naprawdę mnie potrzebują i które naprawdę pracują ze mną jak moje małe, kochane owieczki. I ja nie mogę ich opuścić i nie mogę zlekceważyć ich, dlatego, bo to są osoby, które ciężko ze mną pracują i które wiedzą, że i ufają mi. Tak jak ja ufam im, tym moim owieczkom, tak owieczki ufają mi. I rozmawiamy sobie, i jesteśmy ze sobą szczerzy, i nawet jak coś narozrabiają, to powiedzą i jest fajnie. Ja nie mówię, że ja tu jestem jakiś guru, że jakimś jestem cholera wie czym. Nie, ja jestem zwykłą, szarą kobietą, matką, żoną, też robię zakupy, też jem, też sikam, też kupciam, też się kąpię, też chcę czas spędzić z mężem, też chcę spędzić czas z córką. <clears throat> Z normalnym człowiekiem, który może Wam pomóc, który potrafi Wam pomóc.
Ale tak jak mówię, nie to... Jak ktoś mnie oszukuje, to jak ja mogę komuś pomagać? Jak ktoś kłamie, w żywe oczy mówi, nie, to mój pierwszy rytuał, prawda? A przy rozkładzie kart wychodzi, że o, no, <laughs> no chyba to nie pierwszy i chyba jeszcze wychodzi z tego, że nie ostatni, tak? Więc starajmy się być tacy, jak możemy odzyskać partnera, jeżeli nie jesteśmy stabilni jednemu rytualiście i latamy po tych wszystkich rytualistach, tu nagabujemy na tego, tam nagabujemy na tego, tam, tamtego, tamtego. Po co to? Po co wprowadzamy chaos do wszechświata? Jeżeli pracujecie o partnera, jeżeli chcecie, żeby partner do Was wrócił, to skupiajcie się tylko na partnerze, nie skupiajcie się na rytualistach, nie skupiajcie się na tarocistach, nie skupiajcie się, nie róbcie śledztwa, który jest pseudo, który nie jest pseudo, który jest fajny, który jest dobry. Przestańcie. To do niczego nie zmierza, przepraszam, to zmierza tylko do jednego bajzlu, którego wprowadzacie sami do wszechświata, a później jest ciężko. Ciężko jest pooczyszczać to wszystko i później mówicie, o Jezu, ale ja mam kupę nieszczęścia, bo rozbiłam samochód, bo nogę złamałam, bo z pracy mnie wyrzucili. Co jest powodem tego? Zastanówcie się najpierw, zanim mnie obwinicie wujka, ciocię, mamę, rytualistkę, tarocistkę, zastanówcie się sami, cofnijcie się do tego, co wy żeście robili, jak wy żeście postępowali. Tak jak już mówiłam wcześniej na tych filmikach, prawda, że konsekwencja, stabilność, to jest najważniejsze. Krok po kroku, krok po kroku dążyć do celu. I tak we wszystkim, czy w miłości, czy w finansach, czy w zdrowiu, po kolei. Mam duszyczkę, która bardzo walczyła o swojego partnera. Wywalczyłyśmy, żeby nie skłamać, 6 miesięcy walczyłyśmy o pana Tomka. I 6 miesięcy ze mną pani cały czas działała, cały czas pracowała. I wrócili do siebie po 6 miesiącach, ale niestety pan Tomasz, wiecie co, chyba byli ze sobą 2 miesiące po odzyskaniu partnera, że ten związek budował. Pani Ania do mnie pisała, że jest świetnie, że jest pięknie, że już, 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 już witają się z gąską. I niestety pan Tomasz umarł. Więc to jest po prostu coś niesamowitego, coś strasznego, coś, przez co nie mogę spać ostatnio. Zastanawiam się. I pani Ania nie szuka winnych. Pani Ania nie szuka winnego, że rytualista dał ciała, że ja dałam ciała, nie. Ona się cieszyła, że ona mogła te 2 miesiące z nim być. Że mogły być te 2 miesiące takie super zajebiste. Że pięknie spędzili te 2 miesiące czasu, że wyjechali sobie razem i tak dalej.
I tyle. Teraz nadchodzi pytanie, a co się stało panu Tomaszowi? A pan Tomasz po prostu szedł rano po bułki, po śniadanie, te hipotetyczne, to co się mówi, i nie wrócił, bo przejechał go samochód, potrącił go pijany kierowca. A szedł po bułki, no, i autentycznie szedł po bułki. <clears throat> Więc tak jak mówię, ale pani Ania płacze, oczywiście ma żal w sercu, bo tyle czasu walczyła, tego partnera nie dostała do końca tak, jakby chciała, ale jest wdzięczna za te 2 miesiące. I tacy ludzie zasługują sobie naprawdę na wiele, tak? Dostała ciężką pracą, naprawdę ciężką, przepraszam za psa, ciężką walką, ale wywalczyła swojego pana Tomasza, ale mówię, było to krótko, ale było intensywnie. Dlatego, kochani, wy się nie denerwujcie na mnie, nie denerwujcie się na to, że nie odpisuję, że jak widzicie, że jestem dostępna na WhatsAppie, to od razu już muszę odpisać wam na wiadomość. Nie, bo was jest, kochani, naprawdę bardzo dużo, a ja chcę każdemu pomóc, każdego chcę zadowolić, żeby każdy był